Dzisiaj akcja koszenie trawy. Dobra, zaczynamy. W tym roku taka trawa nadwysoka, nawet dobrze. Będziemy tak naokoło jeździć.
Nie było wszystkich na polskiej serii.
I zobaczymy. Oby się gdzieś nie zepsuło dzisiaj.
Granie z kolegą.
Dobra, nawracamy i jedziemy. Dobra, tutaj zrobimy poprzeczniak. Dobra, nawracamy. Kurde, ta Ursus ma taki problem z tymi biegami. Trzeba go naprawić dać. Dobra, lecimy. Tutaj trzeba uważać na słupy. Dobra. Lecimy. Kurde, uderzyłem. Dobra. Lecimy. Dobra. Dobra, jedno kółko mamy. I lecimy kolejne. O, tam taki stawek fajny, trzeba jakie na ryby iść. W następnym odcinku będzie przetrząsanie, zgrabianie i prasowanie może jak się uda. Dobra, dobrze idzie na szczęście. Noże nowy dałem, to to niedobrze. Kurde, tutaj ten Ursus pod górkę ma tak ciężko. Ale damy radę. Dobra, prawie jesteśmy.
Jeszcze mam taki strój z lasu, bo byliśmy w lesie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z polskiej serii. Jak oceniacie dzisiejszy zestaw? Dobra, lecimy. Z górki najlepiej, bo szybko, nie ma problemu w ogóle, ale pod górkę już pociężej. I kolejne kółeczko. Dobra, zobaczę, pojadę w tą stronę. Może lepiej pójdzie. Trochę tej trawy ugniotę. Będzie ciężej dla kosiarki, ale damy radę. I jazda pod górkę. Ale ten Ursus ma ciężko. Naprawdę. Dawaj, dawaj, jedź, jedź. Kosiarka ma chyba metr siedemdziesiąt, jak dobrze pamiętam. Dobra, zaraz podjeżdżamy. I jednak ciągle będę tak naokoło jeździł, bo jest najlepiej. Trzeba uważać, bo w tamtym roku było tutaj dużo kamieni. Raz trafiłem i kosiarka poszła. Trzeba było naprawiać. Ale mam nadzieję, że w tym roku na nic się takiego nie trafi.
I z górki. Z górki to ładnie idzie. piętnaście na godzinę. O kurde, chyba się trafiłem. Jakiś kamień tam był chyba. Naprawdę, Ursus tu pod górkę ma tak ciężko. Sorry, że się powtarzam, ale... Dobra, lecimy. Dobra, tu jeszcze podniesiemy i pojedziemy już tak. Kurde, sarna mi przeskoczyła przed ciągnikiem. Trzeba było uważać. Motulosek taki. No i z górki leciutko. Niedługo sąsiad powinien z przesiążarką przyjechać. No zobaczymy, bo tam jeszcze miał na polu do talerzowania. Zobaczymy, czy przyjedzie. I pod górkę. No, kolega dzwoni.
No i nie, no zgasł. Znowu coś z tym paliwem nie dochodzi. A mówiłem, aby nic się nie zepsuło. No i wykrakałem. Dobra, no ja nie mogę. No i co? Koniec koszenia. No zepsuło się. Taka sytuacja. Ech. Co tu teraz robić? No nie pali.